Dobry wieczór. Zapraszam na medytację. Jestem czystym światłem z mantrami. Usiądź w wygodnej pozycji, w cichym miejscu. Zamknij oczy. Weź kilka wdechów i wydechów. I powtarzaj każdą z mantr albo wybrane na głos lub w myślach. Jestem czystym światłem. Moje światło rozświetla każdy dzień. Promieniuję miłością i spokojem. Każdy oddech to promień jasności. Moje światło leczy mnie od środka. W świetle odnajduję prawdę. Zasługuję, by świecić pełnią siebie. Moja dusza świeci bez lęku. Rozświetlam swoje myśli. Moje światło prowadzi mnie bezpiecznie. Uwalniam to, co mnie zaciemnia. Moje ciało napełnia się czystą energią. Jestem obecnością światła. Moje światło inspiruje innych. Odzyskuję swój blask. Nie boję się świecić. Moje światło nie potrzebuje zgody. Ono po prostu jest. Z każdą chwilą staję się jaśniejsza. Wybieram światło zamiast strachu.
Moje światło oczyszcza moje relacje. Widzę światło we wszystkim, co mnie otacza. Jestem światłem i miłością w działaniu. Przebaczam i rozświetlam przeszłość. Moje światło wzrasta każdego dnia. Światło we mnie łączy mnie z całością. Akceptuję siebie w pełnym świetle. W moim sercu tli się wieczny płomień. Jestem bezpieczna w swojej jasności. Moje światło jest niegasnące. Dziękuję za to, że jestem światłem. Teraz jeszcze przez chwilę pozostań w ciszy, w spokoju. Poczuj, jak podniosły ci się wibracje, jak usunęły się nagromadzone emocje, blokady, negatywne przekonania. Dzięki czemu? Że miałaś kontakt ze swoim wewnętrznym światłem. A teraz weź jeszcze kilka głębokich wdechów i wydechów. Otwórz oczy i podziękuj za tą medytację.
która wzmocniła Twojego ducha i Twoje ciało. Wróć do codzienności. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. Jeśli się podobała, to bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Oczywiście również zachęcam do wspomożenia rozwoju naszej telewizji poprzez dobrowolne darowizny na wrzutkę. Link będzie podany w opisie tego nagrania. Dziękuję za liczne komentarze. Jestem za nie ogromnie wdzięczna. Cieszę się, że one pomagają i się podobają. Zapraszam jutro na kolejną medytację o godzinie 20. A dzisiaj życzę Państwu spokojnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.